Pokażę, jak ułożyć kostkę dwa na dwa. Dobrze, no to zaczynamy. Najpierw sobie ją jakoś pomieszamy. Dobra. I zaczynamy od... Ja będę układał z białą ścianką, no bo ja się do niej przyzwyczaiłem, do białego koloru. To teraz tak, szukamy białego i biało-pomarańczowego. To gdzie jest? Powinien być gdzieś... Tu jest. To podjeżdżamy nim jakoś, tak aby był, aby się znajdował, znajdował tu, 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 tu lub tu. I robimy algorytm dół, lewo, góra, prawo. I robimy go tyle razy, aż wejdzie. Tak samo obracamy i szukamy biało-zielonego. Biało-zielone tu jest. Podjeżdżamy nim obok i robimy dół algorytm. I tu ostatni algorytm. Już mamy połowę kostki ułożone. Następnie obracamy, łapiemy kostkę i teraz tak. Yy, będziemy układać jednym algorytmem teraz tą tę część. Jak, jeżeli tu gdzieś jest żółte, tu lub tu, to tu już nie robimy, ale obracamy tam, gdzie nie ma żółtego na górze, robimy algorytm dół, lewo, góra, prawo i robimy go tyle razy, aż wejdzie. Obracamy. Też ważne, żeby odwrócić, bo się pomiesza. Jak, jeżeli nie odwrócimy i łapiemy i robimy algorytm dół, lewo, góra, prawo. Teraz tak, mam taką sytuację, że muszę te dwa zamienić. Widzicie? To łapię kostkę w ten sposób, żeby tu był jakiś kolor i robię algorytm góra, prawo, góra, lewo, dół, prawo, dół. Daję dwa razy w prawo, raz, dwa i robię algorytm dół, lewo, góra, prawo. Tak dwa razy, aż wejdzie. Obracam dwa razy, teraz dwa razy obracam i jeszcze raz. Jak widzicie, mam. I teraz wam pokażę. Dobra, już jestem i jeszcze jest jedna sytuacja, gdy ten, I ten naprzeciwko, ten i ten są zamienione. To co należy zrobić? Zwrócić się na dół algorytmem dół, lewo, góra, prawo, obrócić i tak samo ten drugi. Teraz tu jest yy, zielony i jak widzicie czerwony. Szukamy zielonego i czerwonego. Jest zielony i czerwony. To go robimy algorytmem dół, lewo, góra, prawo. Tyle, tyle razy go robimy, dokładnie pięć razy, aż wejdzie. Następnie obracamy i tak samo z tym ostatnim klockiem. I gdy tak zrobimy, teraz mamy taką sytuację, że musimy zamienić te dwa klocki, ten i ten. Łapiemy tak i to już robiliśmy góra, prawo, góra, lewo, dół, prawo, dół. Pamiętacie, przed chwilą to robiliśmy. Robimy, wsadzamy algorytm dół, lewo, góra, prawo. I mamy ułożoną kostkę Rubika dwa na dwa. Jak widzicie wszędzie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie.